Hiroshima, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Miasto stało się świadkiem jednej z największych tragedii w historii – wybuchu bomby atomowej. Wśród tych dramatycznych wydarzeń rozpoczęła się historia Sadako Sasaki, małej dziewczynki, która przeżyła wybuch. Niestety dziesięć lat później Sadako zachorowała na chorobę popromienną, będącą skutkiem tamtego dnia. Podczas pobytu w szpitalu usłyszała o starej japońskiej legendzie, według której złożenie tysiąca papierowych żurawi może spełnić najskrytsze marzenie. Mimo że Sadako nie zdołała pokonać choroby, jej odwaga i nadzieja przetrwały. Żuraw, symbol jej walki, stał się znakiem nadziei, pokoju i odwagi, inspirując ludzi na całym świecie.
Nadzieja jest wtedy, kiedy wierzymy, że nawet jak jest źle, to będzie lepiej. Dzięki niej nie poddajemy się, bo czekamy na coś dobrego. Pokój to czas, kiedy ludzie są szczęśliwi. Wszyscy sobie pomagają i czują się bezpiecznie. Odwaga to robienie czegoś, nawet gdy się boimy. Tak stanąć przed trudnym zadaniem i spróbować. Bycie odważnym pomaga pokonać strach i odkrywać nowe rzeczy. Szczęście jest wtedy, gdy czujemy radość i wszystko dobrze się układa. To chwile z bliskimi, gdy nic złego się nie dzieje.
Każdy złożony żuraw niesie ze sobą nadzieję, pokój, odwagę i szczęście. Mazda Bemo Motors wspólnie z dziećmi i klientami podjęła wyzwanie złożenia tysiąca żurawi, by nieść nadzieję tam, gdzie jest ona najbardziej potrzebna. Wierzymy, że nasza akcja wywołała uśmiech na twarzach dzieci i skłoniła do refleksji nad wartościami, które symbolizuje papierowy żuraw. To nie tylko papierowa figurka, ale przypomnienie o sile marzeń i wspólnoty, która może przynieść wiele dobra.